Oksytocyna. Proszę popatrzeć. Dosyć skomplikowany związek chemiczny. Jest to makrocykliczny hormon peptydowy oksytocyna, złożony z 9 aminokwasów spiętych mostkiem dwusiarczkowym. Dobrze rozpuszcza się w wodzie, ale to, co najważniejsze, jest okresowo uwalnianym neuroprzekaźnikiem. I ten związek chemiczny został użyty w eksperymencie przez naukowców z uniwersytetów w Bonn, w Tulsie i Lubece. Przeprowadzili oni eksperyment, w którym wykazali, że podanie oksytocyny zmniejsza postawy ksenofobiczne i motywuje do pomocy uchodźcom. Wyniki opublikowano w czasopiśmie Proceedings of the National Academy of Sciences. Zbadano grupę 183 osób. Każdej osobie przyznano 50 euro i te 50 euro mogły te osoby przeznaczyć na pomoc dla potrzebujących z dwóch grup: rodowitych Niemców lub uchodźców. Mogli też zostawić je dla siebie. Wśród osób, które poddały się eksperymentowi, wyodrębniono te przychylne uchodźcom i takie, u których poziom ksenofobii był wysoki. Po zaaplikowaniu oksytocyny w sprayu osoby z pierwszej grupy przekazały jeszcze więcej pieniędzy na pomoc. Nie zmienił się natomiast znacząco stosunek osób drugiej grupy. Jednakże poszerzono ten eksperyment i do zdjęć uchodźców dołączony został normatywny impuls społeczny, czyli poinformowano o dotacjach na rzecz tych osób dokonanych przez inne osoby z grupy. Wówczas po podaniu substancji oksytocyny poziom chęci niesienia pomocy również obcym w grupie ksenofobów wzrósł o 74%. No proszę Państwa, <laughs> zmienianie postaw społecznych poprzez użycie związków chemicznych, czyli z góry zmianę nastawienia normalnych procesów fizjologicznych i psychologicznych zachodzących w organizmie poprzez narzucanie tych zmian poprzez związki chemiczne, no to jest to po prostu zbrodnia. Jest to zbrodnia, skandal i przestępstwo. Jest to sterowanie społeczne, które jest wymuszane na drodze molekularnej, już na drodze chemicznej.
To jest po prostu, no, jest to rzecz niewyobrażalna. Czyli obecne społeczeństwo będzie można bo już sterować, po prostu aplikując ludziom czy różne związki chemiczne, które będzie zmieniały ich zachowanie. I <laughs> przypuszczam, bez względu na jej zgodę czy na niezgodę. Oczywiście nie ma jeszcze w tej chwili norm prawnych, które by umożliwiały na taką zbrodnię, ale już się robi takie zbrodnicze eksperymenty. Nie obawiam się używać słowa zbrodnia. Jestem w pełni świadomy tego, co mówię. Jest to zbrodnia na psychice, na ludziach, ponieważ każdy jest człowiek, człowiek jest człowiekiem wolnym. W każdym razie powinna być wola człowieka zachowana jemu samemu, a nie można jemu narzucać wolę w sposób siłowy, a to jest narzucanie w sposób siłowy. Można narzucić wolę człowiekowi, skierując względem niego broń, można go bić, można przystawiać pistolet, a to jest identycznie to samo, tylko przystawianie pistoletu chemicznego. No i na tyle. <laughs> Mam nadzieję, że nie dojdzie do tego na jakąś większą skalę, a społeczeństwo być może jeszcze nie jest zainfekowane propagandą ani różnymi chemikaliami do tego stopnia, żeby się nie mogło zbuntować i powiedzieć nie, póki jeszcze można.